Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj zainstalujemy sobie do tych wszystkich modów, które już instalowaliśmy, doinstalujemy Plants versus. Zombie i Diamond Meter, czyli mody, które będą nam bardzo pomocne. Diamond Meter wskaże nam, gdzie są diamenty, a Plants versus. Zombie roślinki będą walczyć za nas z zombikami. Ok, co trzeba zrobić? Oczywiście uczulam. Folder kropka minecraft gdzieś sobie zapiszcie, żeby w razie gdy coś się nie uda, żeby móc do niego wrócić. Przypominam o tym zawsze. Mam nadzieję, że pamiętacie. Także ja sobie go skopiowałam też, więc już nie muszę. Teraz tak, żeby ściągnąć sobie te dwa pliki, to musimy wejść na stronę Diamond Meter. Pobieramy z takiej strony. Oczywiście w opisie do filmiku będzie to napisane. No i po wejściu na tą stronę zjeżdżamy sobie na dół, zjeżdżamy na dół i tutaj jest download yy, i ściągamy ten, yy, ten plik Diamond Meter dwa dwa cztery tu z AdFly albo z Bitly. Yy, Wszystko jedno skąd ściągniecie. Yy, Ja sobie ściągnęłam z AdFly. Ok, a Plants versus. Zombies yy, ściągamy z tej strony. O takiej i oczywiście też w opisie fil- do filmiku to będzie. I po wejściu na tę stronę zjeżdżamy na dół, zjeżdżamy, tutaj mamy obrazek, tutaj mamy różne, różniste rzeczy, które dobrze by było, żebyście poczytali, bo tutaj jest na przykład yy, yy, instrukcja obsługi tegoż moda, yy, co trzeba robić, yy, skąd się biorą różne roślinki i tak dalej, i tak dalej. Yy, no i tutaj właśnie jak zjedziemy pod tym, pod tym obrazkiem, yy, pod Futures jest, yy, pod tym Game Guide jest Downloads. No i ściągamy tutaj stąd z Dropboxa. Tego nie musimy ściągać, bo już wszyscy macie zainstalowany Forge, jeżeli postępowaliście według tego wszystkiego, co było w poprzednich odcinkach. Także tutaj z tego Dropboxa sobie ściągacie.
Ok, a propos tego, co było w poprzednich odcinkach, to te osoby, które sobie wgrały Forge'a i Optifine'a i Minecrafta w odcinku dwudziestym dziewiątym, to teraz jak ja będę opowiadała, jak tutaj się instaluje, to zwracacie uwagę na to, zwróćcie uwagę na to, że ja będę wchodziła do, do Minecraft z Forge'em siedem siedem dziewięć, a wy musicie wchodzić do Minecraft z Forge'em osiemset cztery. To taka uwaga, mam nadzieję, że zrozumiała dla wszystkich. Ok, żeby zainstalować te dwie rzeczy, to wchodzimy w roaming, wchodzimy w kropka Minecraft. Aha, no jeszcze jedna uwaga, jeżeli jesteś osobą, która korzysta z wersji non-premium, to oczywiście nie wchodzisz w roaming i w folder Minecraft, tylko wchodzisz w non-premium i tutaj potem wchodzisz w folder mods, bo my teraz tutaj też wchodzimy w folder mods. Czyli jeszcze raz, żeby nie, żebym nie zamieszała. Od nowa. W roaming, w Minecraft, w mods. I te dwie rzeczy przerzucamy do mods. Kopiuj tutaj i kopiuj tutaj. I jest zainstalowane. Teraz sprawdzimy, czy jest zainstalowane. Otwieramy Minecraft. No i tak jak powiedziałam, ja mam Forge siedem siedem dziewięć, a te osoby, które y, instalowały według y, odcinka dwudziestego dziewiątego, mają tutaj Forge osiemset cztery i tutaj też mają Forge osiemset cztery. Ja mam siedem siedem dziewięć i te osoby, które razem ze mną postępują od początku, mają też Forge siedem siedem dziewięć. Play. No i się otwiera. No, proszę. I mamy czterdzieści modów. Mods, wchodzimy i szukamy, co my tam zainstalowaliśmy? Planet, Planet, Boże, Plants versus Zombie i e, Diamond Meter. Plants versus Zombie i Diamond Meter. O, jest Plants versus Zombies jest. I Diamond Meter jest. Gotowe. Wchodzimy w tryb jednoosobowy. Nowy świat, graj w wybranym świecie. Co sobie sprawdzimy najpierw? Najpierw sobie sprawdzimy Plants versus Zombie, czy jest.
Więc tak, klikamy na E. Tutaj się cofamy. I, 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 i szukamy, czy nam coś doszło. O, doszły nam takie różne różności. To są kwiatki. Musicie sobie tam poczytać to na tamtej stronie, która jest podana, bo tam są opisy co i jak. Ja w tej chwili tego nie będę sprawdz-, pokazywać wszystkiego. W każdym bądź razie to jest też potrzebne. To jest większa ilość potrzebna. To jest potrzebne. No dobra, chyba na razie nam to wystarczy. Więc tak, klikamy E i postawimy sobie taki stół. To jest <clears throat> stół do enchantingu tych właśnie roślinek. Tak on wygląda. I żeby, żeby zrobić, nie, <clears throat> sorry, nie, nie do enchantingu roślinek, tylko do enchantingu nasionek do tych roślinek. I tutaj są <clears throat> zwykłe dzienne, jakieś nocne i ile kosztuje, żeby dostać te nasionka. Czyli żeby dostać nasionka takiego kwiatka, musimy dać cztery słoneczka. A słoneczka się dostaje. Aha, i żeby wyjść stąd, to trzeba escape nacisnąć. Słoneczka dostajemy ze słoneczek. Tyle, ze słoneczników. Tyle tylko, że najpierw, żeby postawić takie słoneczniki, to musimy mieć tą specjalną trawę, którą się enchantuje. A właśnie. Wejdźmy w G i, <clears throat> i teraz sobie znajdźmy set items. Znajdźmy sobie, o, tutaj jest ten box, jak się robi, z chlorofilów i ze stołu rzemieślniczego. Chlorofil się robi tak, <clears throat> że na przykład się y, kaktus, y, z kaktusa otrzymujemy pięć chlorofilów, a tutaj jest potrzebne osiem. O, a z jednego chlorofilu dostajemy słoneczko. O. To zróbmy sobie, tu kaktusy są, są. Ok. <clears throat> Kaktusy. Kaktusy. Czyli tak z tego dostajemy chlorofil, a z tego dostajemy słoneczka.
Strasznie dużo słoneczek. O, proszę. I co tam było? Żeby, <clears throat> żeby dostać tą ziemię. Yy, G. O, zwykłą, yy, zwykłą ziemię ze słoneczkiem i da nam tą ziemię, która jest nam potrzebna. Ale to w tym? Nie, nie w tym. Escape. Yy, mam przy sobie na szczęście plecak. Yy, czyli tak, zwykła ziemia i słoneczko daje nam tą ziemię. Ok. Ja już tutaj miałam przygotowaną tą ziemię, widzę. Wzięłam tu, a wzięłam tu stąd. No ale widzicie teraz, jak się otrzymuje taką ziemię. I teraz tą ziemię musimy tutaj sobie położyć. Chwilę to nam zajmie. Oczywiście nie trzeba takiej ilości, tylko chciałam po prostu, żebyście yy, widzieli. Ok, i to jest taka specjalna ziemia. I na tej ziemi możemy yy, stawiać te kwiatki, które yy, nam wyrosną. Co tam jeszcze mamy? Tu mamy jakiś kwiatek i tu mamy jakiś kwiatek. Tych kwiatków są różne rodzaje. Ja akurat chyba wzięłam, o, ten jest jeden, ma, ma jedno tutaj uszko, ten ma dwa, ten po jednym, ale ten. W każdym razie, co one robią? A, jeszcze weźmiemy sobie zombika. Zombik jest taki niebieski. Spawn zombika. I postawimy sobie... Aha, nie postawimy sobie, bo ja jestem na pokojowym. Dobra, to zrobimy na razie słoneczko, bo ja się boję, że jak się zrobię na y, łatwym, to mi te przyjdą, które mnie zabijały w poprzednich odcinkach. Łatwy. I teraz sobie postawimy zombika. O, i widzicie? One go zabiły. On się palił też od słońca.
O, o, one go zabijają za mnie. Także to jest bardzo dobre, żeby chronić na przykład ludność wios- wioskową, a no albo swój dom po prostu, żeby nie wchodziły żadne stwory. A! No, już myślałam, że mnie... O, i one w niego takimi kulkami rzucają i zabijają. Dobrze, teraz tak, żeby otrzymać słoneczko, to wystarczy zabić słonecznik. I już się otrzymało słoneczko. Także mamy teraz trzy słoneczka. To to jest chyba trochę mało. To postawimy sobie, yy, weźmy sobie jeszcze jednego yy, takiego słonecznika. Bardzo skomplikowany tak jest dosyć ten mod. Yy, trzeba dużo rzeczy pamiętać, co można, czego nie można i tak dalej, i co trzeba craftować, ale to na pewno. I teraz tak, jeżeli chcemy yy, ziarno słonecznika, to dwa słoneczka nas to będzie kosztowało. A jeżeli chcemy ziarno takich tam jak rosną, to cztery słoneczka. No dobra, to weźmy sobie, kupmy takie ziarno. To już chyba kupiłam. Naciskając na to chyba kupiłam. Zaraz zobaczymy. Escape. O, kupiłam. I teraz, żeby, żeby nam takie roślinki wyrosły, to musimy je na zwykłym zaoranym polu posadzić. To pójdziemy sobie do wioski. Oni tu mają zaorane pole. O, i teraz weźmiemy to, to ziarno tego i posadzimy. Dobra. No i tam, tu nam powinno wyrosnąć ta roślinka. Weźmy sobie a, kości. Dobra, o, jest tutaj. Hmm. Chyba już nam więcej nie wyrośnie. No i co? I teraz ją zabijemy. O, i, i mamy tą roślinkę. No, no dobra, to w takim razie nie będziemy już dłużej roztrząsać tego. Jak widzicie, mod działa i mniej więcej o co w nim chodzi wam powiedziałam. Resztę sobie doczytajcie gdzieś tam na stronach, bo ten film nie przedstawia modów jako mody, jak wyglądają, co robią i tak dalej, tylko jak je się instaluje. A zatem y, uważam, że ten mod jest zainstalowany i działa. I wszystkie inne mody również działają. Chociażby ten, który ostatnio, z którym ostatnio były jakieś problemy, y, czyli y, plecaczki działają. Ok, wychodzimy z tego i przechodzimy w takim razie do y, kolejnego moda, czyli do y, Diamond Meter. Ja sobie zrobię już tutaj na pokojowy.
Ej, pokojowy. <clears throat> I teraz tak, przygotowałam się troszeczkę do tego moda i poprosiłam moje minionki, żeby zrobiły mi kopalnię, gdzie mogę szukać diamentów. No i zrobiły, także sobie pójdziemy. <clears throat> Ten mod nam dostarczył czegoś takiego, co znajdziemy tutaj. O, tutaj jest. To jest coś, co wykrywa diamenty. Jeżeli się ma to na pasku, to wtedy jak się zbliżymy do diamentów, to będzie nam świeciło na, od żółtego przez czerwony chyba do zielonego, albo na odwrót od czerwonego przez żółty do zielonego. Jak jest czerwony, to gdzieś tak w okolicach chyba ośmiu klocków jest diament, a jak jest żółty, to chyba w okolicach trzech. No a jak jest zielony, to znaczy, że do niego właśnie dotarliśmy. Ten przedmiot robi się tak. Klikamy na G i szuka. O, tutaj jest od razu. O, widzicie, w ten sposób. Trzy kamienie, dwa diamenty, jeden blok diamentu i czerwona pochodnia i wychodzi nam to. Więc jak widzicie, to na razie to wszystko działa i, i, i ten mm, diamond meter się nam pojawił, więc mod działa. No jeszcze sprawdźmy. Zejdziemy sobie do tej kopalni, którą mi minionki wykopały. Strasznie długo kopały. Mogłam sobie wyjść z pokoju, a one sobie kopały i kopały. Także tutaj. No i mamy, mamy go w ekwipunku, ten diamond meter. No to teraz patrzcie, gdzieś tutaj powinny być diamenty, więc powinien, o, już jest czerwony, czyli gdzieś jesteśmy blisko. Jak się odwrócimy w tą stronę, to tu nie, czyli w tą stronę. Jesteśmy blisko, blisko. O, jesteśmy bliżej. Ta pomarańczowo się świecił teraz na żółto, czyli że yy, w ciągu trzech kratek, o, tutaj w ciągu trzech kratek gdzieś jest. Mm-hmm. No to szukamy. O, i jest. Jest zielono. Jest zielono. I jeszcze, jeszcze gdzieś jest. W ciągu trzech kratek.
O, jest. Hmm. Sporo tego jest. O, i już jest czerwone. Czyli co? Czyli nie ma już więcej. Nie, jeszcze gdzieś. Tu nie. Tu tak. Tu nie. Tu tak. Hej, to gdzie to jest? Tu nie. Tu tak. A może pod nami? A może nad nami? Ups. O, gdzieś tutaj. Zaraz mnie lawa pewnie zaleje. O, jest, faktycznie. No powiem szczerze, że jedne sobie przygotowałam, ale tylko jedne. A tutaj się aż tyle tego znalazło. Także jak widać się yy, yy, dobrze sprawuje ten Diamond Meter. Tak, przygotowałam sobie jedne, żeby na pewno znaleźć, żeby nie było yy, chryj. A tu proszę bardzo, jeszcze tyle znalazłam. A jeszcze do tego mam zenchantowany yy, kilof, więc już znalazłam sześćdziesiąt cztery i dwadzieścia osiem diamentów. Czyli jak widzieliście, yy, działa. Jeden i drugi mod działają. Wszystkie inne również działają przy tym, także yy, jest zainstalowane. Yy, polecam moje yy, wszystkie filmiki. Yy, cały mój kanał łącznie ze Skyblockiem, yy, który yy, za chwilę będę robiła następny odcinek. Yy, pójdziemy dzisiaj do Netheru. Yy, I, i, i mam nadzieję, że znajdziemy wodę. No i komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, róbcie wszystko i piszcie jeszcze, co, co chcecie, żebym wam Tutaj przedstawiła, jak się instaluje, albo jeszcze coś innego. Jeszcze była prośba, żebym zainstalowała Enchanted Furnace. No niestety ten mod nie, niekoniecznie chce działać, więc muszę sprawdzić. Mam nadzieję, że do jutra mi się uda i, i, i będzie go można zainstalować. Także pozdrawiam Was. A, i wchodźcie na moją stronę społeczności, bo tam są też najnowsze informacje właśnie, co będzie instalowane, jakie, jaki filmik z instalacją będzie dodany dzisiaj czy tam jutro i zdjęcia są też ze Skyblocka, także jest fajnie. Przychodźcie tam, odwiedzajcie mnie, komentujcie. No i papa, trzymajcie się.
L L L L L L L L.